Jonasz Malec jest moim gościem. Witam serdecznie z firmy S M S A P I.
Cześć. Dokładnie.
Bardzo mi miło, bo goszczę kogoś ze Śląska. Do, do Gliwice?
No. Gliwice zdecydowanie.
Wspaniałe miasto, nie zapomnę go nigdy. To, co za nami jest, to jest Załęże. To jest widok z naszego biura w Katowicach.
Kurczę.
<laughs> Nie jest...
To, to są te tańsze biura, czy nie?
<laughs> To są, nie, to jest widok, to nie są biura.
Znaczy wiesz, wiesz czemu tańsze, bo i od pewnego piętra jest taniej.
Ach, nie, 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 akurat nasz jest czteropiętrowy, więc, więc jednak e, nie łapiemy się jeszcze na ulgę podatkową, ale Jonaszu, nie tu, nie o nas, nie o nas, a o was. S M S A P I e, to firma, która ostatnimi czasy e, chyba jest częścią większego e, biznesu.
Zdecydowanie. Już sześć lat temu nas wciągnęła grupa kapitałowa Link Mobility. W międzyczasie były perturbacje z przejęciem grupy kapitałowej Link Mobility przez jeszcze większy podmiot z Ameryki, ale summa summarum wróciło do macierzy <laughs> norweskiej, także
Mhm. Co dla was jest największym wyzwaniem w chwili obecnej, jeżeli chodzi o budowanie biznesu?
w chwili obecnej niestabilność yy, stricte prawna na niektórych rynkach. Bo tak jak w Polsce, powiedzmy, cała komunikacja S M S-owa jest bardzo mocno ustabilizowana, wszystko ładnie działa, de facto niewiele się dzieje w cudzysłowie, a klienci się dzieją, także <laughs> wiadomo.
Mhm.
Tak na innych rynkach niejednokrotnie jest to dzikie, tak? Jeżeli mówimy o na przykład krajach arabskich, tam potrafią wejść nowe regulacje i z tygodnia na tydzień wręcz wywrócić całe biznesy.
Okay. jedenaście lat jesteś w firmie, prawda?
Dokładnie.
E, powiedz mi, co trzeba zrobić, żeby tak długo być w jednym miejscu?
Kurczę, trzeba być zaciętym, to na pewno. <laughs> Wiesz, ja, ja się śmieję, że się za-, zacietrzewiłem na S M S-ach i sprzedaży tych S M S-ów. Tak de facto, kurczę, no cały czas robię swoje i to może dlatego.
A powiedz mi z e, twojej perspektywy, kiedy wchodzicie do, e, do firm i to są jednak usługi marketingowe, e, w jakim stopniu? Nie, to znaczy, to są po prostu usługi marketingowe.
Nie tylko, ale
Nie tylko, okej, ale związane też z technologią i pewnie z jakimiś wdrożeniami, które potrzebują e, jednak być wpisane w pewien szerszy kontekst. I tym szerszym kontekstem my nazywamy strategię. Czy widzisz, że ta strategia jest czymś, co faktycznie pomaga tym firmom e, w długiej perspektywie się rozwijać? Czy ta strategia jest, wiesz, często no po prostu robimy i lecimy za flow?
powiem ci tak, że z tymi strategiami jest różnie, bo już się przez tyle lat spotykałem z takimi strategiami, co miesiąc wysyłamy to samo, zmieniamy datę promocji.
Okej.
Ale są też strategie zdecydowanie bardziej przemyślane, gdzie stricte dany klient wie, że w chwili obecnej jest końcówka sezonu na dany produkt i już trzeba pomyśleć nad tym, żeby opróżnić magazyny i wypuszczamy odpowiednią promocję i wtedy jak najbardziej to działa. Niektórzy chcą mieć swoją strategię i w momencie najwyższego sezonu sprzedają to, co jest n-, n-, najlepsze. Najlepiej się sprzedaje, jeszcze do-, dodatkowo dorzucają rabat i się okazuje, że nagle stoku nie ma.
To co jest takim największym wyzwaniem we współpracy z klientem? W tym, żeby nie tylko mu ten produkt sprzedać, ale żeby faktycznie okazało się, że można tą wartość dowieść.
To powiem Ci, że tych wartości jest parę. Dla nas najważniejszą jest to, żeby klienta po pierwsze wdrożyć. Jeżeli miał kontakt kiedykolwiek z komunikacją S M S-ową, no to ewentualnie staramy się go delikatnie poprawić i naprowadzić na odpowiednie tory, żeby to nie było głupie przepalanie kasy po prostu.
Mhm.
No są firmy, które przychodzą do nas i wysyłały co tydzień S M S-a, gdzie wiemy, że na ich rynku raz w miesiącu to jest good enough, a nawet raz na kwartał byłoby idealnie.
Mhm.
No ale są też firmy, które w ogóle nie wiedzą, z czym to się je. No my z miłą chęcią takich klientów edukujemy. Pokazujemy, że nie zawsze warto wrzucać na przykład całą bazę do wysyłki, bo niejednokrotnie wiesz, że ten klient kupuje chleb, a ten kupuje bułki.
Mhm.
No to po co wysyłać do nich informację o tym, że mamy promocję na chleb, a tutaj na bułki, albo gorzej, wyślemy informację, że mamy promocję na ciasto, a to zupełnie ten klient.
<laughs> Rozumiem, czyli trzeba, trzeba być dobrym piekarzem, słuchaj.
Zdecydowanie.
<laughs> Trzeba wiedzieć, co komu, co komu wypiec. Jesteśmy na evencie Founders Mind. To jest w dużej mierze poświęcone temu, co w tych głowach foundersów, a co w głowach przedsiębiorców, ale też z drugiej strony, co w ogóle w głowach ludzi, którzy w tym biznesie jednak na tych stanowiskach menedżerskich siedzą, zmagają się z dużymi problemami. I chciałem zapytać siebie, co przez te jedenaście lat jednak w jednej firmie było tymi rzeczami, które w twojej głowie stawiały blokady albo pozwalały ci te blokady zwolnić?
Jednej z poprzednich firm byłem kelnerem. Kolega będący kierownikiem sali stwierdził do pewnej pani, która płaciła za wesele i zapytała, jak to jest, że pan Jonasz jest cztery dni z nami?
Aha.
A ze strony kolegi, a bo on jest na pieniądze. <laughs> Możesz się z tego śmiać albo nie, ja rzeczywiście w cudzysłowie jestem na pieniądze, ale jestem osobą, która stara się pokazać to, że jeżeli ktoś mi dobrze płaci, to ja wykonuję bardzo dobrze swoją pracę, a jeżeli będzie płacił więcej, to będzie jeszcze lepiej, a czasami jest już w ogóle kolorowo, nie?
Mhm.
<laughs> I się pracuje jedenaście lat w tej samej firmie.
Czyli powiedział to, powiedział to, kurde, nie, nie uwierzycie, pierwszy raz, Warszawa, Founder, człowiek powiedział, że pracuje dla pieniędzy. <laughs> Jak, jak ty to robisz? Pierwszy raz spotykam kogoś, kto to tak powiedział w tym wywiadzie. Jak to, jak to zrobiłeś? Jak, ty, jak udało ci się nie pracować dla misji? Jak ci się udało nie pracować dla wizji? Jak to, jak to jest pracować dla pieniędzy?
No jak to jak? Trzeba żyć w taki sposób, jak się chce. <laughs>
<laughs> Co jest najtrudniejsze w posiadaniu pieniędzy? Kolejne pytanie, które mogę zadać odpowiedniemu człowiekowi, bo te pieniądze ma.
Powiem ci, że w moim wydaniu to jest to, co jest najgorsze, czyli trzeba je dobrze zainwestować.
O, najgorsze, to co się teraz inwestuje? Krypto już chyba e, zeszło z, z tapety?
Wiesz, co ci powiem, u mnie cały czas stale nieruchomości.
Nieruchomości, proszę. Człowiek, który nie tylko śpi na nieruchomości, śpi na pieniądzach, ale potrafi sobie spać w różnych nieruchomościach, bo je ma. I widzicie, <laughs> tak to się robi, a nie jakieś wizje, jakieś misje, jakieś trzymanie całego majątku w firmie. No cholera, człowiek wie, co robi. Trzeba go słuchać. To jest pytanie, które zazwyczaj tutaj nie wybrzmiewa, mogę go zadać z drugiej strony, czyli co sprawia, że przedsiębiorca jest dobrym pracodawcą dla ciebie, poza oczywiście tym, że ci dobrze płaci.
I jak dla mnie najlepszy pracodawca to taki pracodawca, który słucha swoich pracowników.
Słuchanie to nie jest tylko nie, proces, w którym kiwasz głową, tylko jednak musi za tym iść kolejna akcja. Także co, co, co powinno się wydarzyć, żeby z tego słuchania przejść w nie, satysfakcjonujący cię efekt?
Dokładnie. Najważniejsze jak dla mnie, jeżeli pracodawca cię słucha i słucha aktywnie, na zasadzie dopytuje, weryfikuje to przez swoje sitka informacyjne, jakkolwiek by tego nie ująć, i później z tego jest jakaś wypadkowa, która jest sumą doświadczeń jednej, drugiej osoby, dziesięciu, piętnastu, trzydziestu, to tylko im wyłącznie może pomóc w rozwi- rozwinięciu firmy. A jeżeli widzisz, że no jednak może tutaj niekoniecznie coś wyszło, to czasami łatwiej zrobić ten krok wstecz i pokazać, no próbowaliśmy.
Mm.
Ale jak nie będziemy próbować, to nie będziemy się rozwijać.
Okej. Czyli jednak taki e, uwa- uważny rozwój, który jest związany nie tylko z słuchaniem swojego ego, ale jednak e, umiejętnym wyszukiwaniem wartościowych e, feedbacków od swoich pracowników.
Zdecydowanie. Niejednokrotnie nie wiemy, jakie mamy skarby na pokładzie.
Przepraszam, dlaczego skarby same nie przyjdą, nie pokażą, nie otworzą swoich kufrów i nie powiedzą: ej, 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 jesteśmy, mamy fantastyczne pomysły.
No, wiesz co, no najłatwiej, żeby takie piękne skarby zaprzestały chęci rozwoju firmy, to upalić jeden, drugi, trzeci pomysł kogoś innego. Tak bez zastanowienia, na zasadzie pstryknięcia palcem, wiesz co, to nie ma sensu. Dzisiaj się okazuje po paru miesiącach, że kurczę, to nie dość, że miało sens, zostało wdrożone przez konkurencję i teraz spadamy, nie?
Drodzy przedsiębiorcy, słuchajcie swoich pracowników.
Zdecydowanie.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo, to była fantastyczna rozmowa i do usłyszenia e, później.
Dzięki również.
S M S A P I z Gliwic, pamiętajcie. Do zobaczenia.